Yy, witamy. Ja jestem WhiTe, a kolega, kolega Fun.
Miał. Jestem fan, siema.
Yy, będziemy nagrywać serię Lets Play. Ludzie, naprawdę, to jest nasz pierwszy kanał, pierwsza seria. Proszę, nie bądźcie zbyt, yy, nie wiem, agresywni.
Tak będą. Dobra, weź.
Agresywni. No i teraz tak, yy, będziemy organizować różnego rodzaju konkursy, jak będzie na ileś tam widzów.
No.
Yy, no i tak. Generalnie, yy, bardzo byśmy się ucieszyli, gdybyście nam podali jakieś fajne gry, z których moglibyśmy kręcić let's play. Tylko proszę, bez Minecrafta, Terrarii i tak dalej.
Albo w, w takie najlepiej, żeby nie lagowało na multi.
No.
Musi być multi, musi być.
No właśnie, musi być multi po prostu. No i to generalnie wszystko póki co. Y, Niedługo będziemy już kręcić, a to jest tylko takie audio wprowadzenie. No, dziękujemy bardzo. Zapraszamy do oglądania i komentowania.
Śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to...